Wrocław, ziemie zachodnie, pionierzy. 22 lata gospodarczej intensyfikacji. Piękna nasza Polska cała i potężna i niemała, osłonięta zbrojną tarczą, rozwinięta gospodarczo.
Wsie bogate, pola żyzne,
Kwitnie przemysł i kultura, a na boczku pcha swój biznes, eksport, import, awantura. Hop, siup, żyć nie umierać, kapce nabijać, forsę zbierać, ryms, gzyms, było nie było, z ciężką forsą zawsze miło. Nie ma to, nie ma to, dobrze wiecie, jak brzęczące ecie pecie, bez pieniędzy wszędzie źle, nie ma to, nie ma jak ecie pe. Choć planowo i rytmicznie obniżamy koszta własne, choć tam krzywa rośnie ślicznie, horyzonty mamy ciasne.
Śledczy organ wszczyna skweres.
A ty, bracie, dawaj dura, tak na boczku pcha interes, eksport, import, awantura. Lecz trza! Żyć nie umierać, kapce nabijać, forsę zbierać, ryms, gzyms, było nie było, z ciężką forsą zawsze miło. Nie ma to, nie ma to, dobrze wiecie, jak brzęczące ecie pecie, bez pieniędzy wszędzie źle, nie ma to, nie ma jak ecie pe.